Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dawno mnie nie było w turbanie. Kochani, magia montażu, a więc wtrącam się na chwilę, aby powiedzieć, że w tym filmie nie czeka na Was rozdanie, czeka na Was fajny patent na letnie drinki oraz test najgorszego, absolutnie najgorszego podkładu drogeryjnego, z jakim miałam do czynienia w ciągu ostatnich miesięcy. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj jest sobota. Mieliśmy ambitne plany, aby pojechać na noc spadających gwiazd do zamku w Czerwsku, na zamek. O Jezu, muszę się usadowić, ale słuchajcie, jest strasznie pochmurno i nasze plany poszły. A co ciekawe, mamy bardzo <laughs> dobre światło. Nie kumam czasem tego aparatu. Ja zaraz będę się pielęgnować, jeszcze mam kawkę. Jestem znowu na temblaku. Niestety, przeceniłam chyba swoje umiejętności. Nie, stop. Swoje możliwości. Jeszcze się nie obudziłam, bo uznałam, że już mogę robić wszystko tą ręką i dodatkowo ją tylko ćwiczyć, jak pan doktor zalecił. No chyba nie do końca. <clears throat> Chcę wam pokazać moje najnowsze zamówienie z Mixita. No bo tego w holu przecież nie będę czynić. Jeszcze trudno, żebym w holach pokazywała wam rzeczy spożywcze. I chcę wam opowiedzieć o patencie. To trochę znowu zabrzmi takim patostreamingiem, jaki odkryłam. Mianowicie zamówiłam sobie owoce te liofilizowane, ale truskawkę. I patent, który odkryłam, jest taki, że prócz tego, że te owoce genialnie sprawdzają się jako lemoniada, czyli po prostu wrzucamy je do wody, oczywiście można je jeść samodzielnie, dodawać do różnych rzeczy i w ogóle, ale genialnie te truskawki sprawdzają się dodane do, uwaga, uwaga, do prosecco. Bo wtedy one zaczynają się rozpuszczać i mamy, o, nie no, to jest po prostu szał ciał, więc jeżeli ktoś lubi tego rodzaju napoje alkoholowe, to gorąco polecam tą choćby truskawkę w tym celu. I w ogóle, pamiętacie, jak Wam mówiłam, że najbardziej mi smakowały te owoce liofilizowane? Nauczyłam się. Ta mango i ta miechunka, bo one były kwaśne. No to znalazłam i od razu wzięłam z grubej rury taką gigantyczną tubę słodko-kwaśnych owoców, to się tak w ogóle nazywa. I tutaj jest brzoskwinia, czerwona porzeczka, ananas, malina i ta właśnie miechunka. I to jest super sprawa, naprawdę. I do przegryzania, i właśnie do lemoniad, i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę gorąco, gorąco Wam to polecam. I one są pyszne. Znaczy ta brzoskwinia dalej mi najmniej smakuje, taka jedzona na surowo, że tak powiem. Ale pozostałe dla mnie są super. Mam również dwa opakowania produktu, który uważam, że jest produktu, znowu tak Kosmetycznie. Orzeszków tych w miodzie z chili. Mówię Wam, to jest szał ciał. Niestety były wyprzedane, kiedy składałam zamówienie te wędzone. Oczywiście jak przyszło do mnie zamówienie, zapisałam się na powiadomienie, dostałam powiadomienie, że już te wędzone są obecne. No ale trudno się mówi, więc mam dwa opakowania. Bardzo, bardzo Wam to polecam. To jest zdrowa przekąska w stosunku do tych, które możemy kupić. Znaczy, wiecie, że mi to wszystko jedno, czy ona jest zdrowa, czy nie, ale przede wszystkim to jest smaczniejsze. Nie będę, bo tak już chciałam, wiecie, polecieć, jak te wszystkie panie, no bo to co kupujemy tam w sklepach, to jest niezdrowe, a to jest takie naturalne. Dla mnie to nie ma znaczenia. Byle byłoby smaczne i to jest zdecydowanie smaczniejsze. Czy ja Wam w ogóle powiedziałam o rabacie? Bo ja składałam to zamówienie na rabat Dobre Lato. Zostawię Wam to info w opisie. I mam tutaj również taką tubę, taką w wersji prezentowej i to jest Paleo Mix, pieczony i miodowy. I to zawiera daktyle, orzechy włoskie, migdały, nasiona słonecznika, miód i nasiona dyni, rodzynki, płatki kokosowe, śliwkę, orzechy brazylijskie, orzechy pekan, suszone jabłka i jakiś rozpuszczalny błonnik kukurydziany. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w środku. Podejrzewam, że domyślnie to można to jakiś tam śniadanek sobie dorzucać. Ja akurat nie do końca miałam wyobrażenie, że to będzie takie drobne, ale myślę, że po prostu będę sobie to dorzucała może do jogurtu. Muszę dosyć intensywnie zacząć walczyć o przywrócenie swojej figury. Więc może faktycznie i ja będę takie pseudo-insta-friendly śniadanka papusiać, albo po prostu wyjadać to łyżeczką. I to jest bardziej prawdopodobna opcja. Ostatnia rzecz to mixitki Mix. Bardzo smakowały mi te batoniki z czerwoną porzeczką, natomiast pomyślałam, że nie będę się ograniczać. Te kartoniki mnie doprowadzają do szewskiej pasji, bo ja nie umiem takich kartoników otwierać. Stwierdziłam, że nie będę się ograniczać tylko do tej czerwonej porzeczki i zamówiłam właśnie miks batoników. I tutaj mamy daktyle figi, bez glutenu orzech laskowy, bez glutenu czereśnia migdały, jagoda, orzeszki ziemne proteina, proteina kakao, jabłko cynamon i ananas. I powiem Wam, że jestem tego ciekawa, ponieważ ta porzeczka nie była taka, jak wam to powiedzieć, nie była lepka. A dużo tych takich batoników jest lepkich. I wydaje mi się, że te będą lepkie. I teraz pytanie, nawet na pewno, i teraz pytanie, jak one mi zasmakują. Mogę dać Wam znać, jeżeli chcecie, bo ja zupełnie właśnie fanką takich zbyt lepkich, o, widzicie? Tutaj jest, co to jest? Daktyle figi. O, i daktyle figi już widać, że nie będą lepkie. Mogę Wam dać znać, jeżeli macie ochotę, bo no ja mam właśnie takie specyficzne gusta wobec tego rodzaju batoników. Idę się ogarniać. Ja się maluję, powiem Wam, że musiałam sobie udowodnić, że umiem blendować cienie. Wczoraj przeżyłam naprawdę taki mini koszmarek YouTube'owy. Co?
Mhm. Mów, a.
A ja do aparatu mówię.
A.
Bo strasznie się męczyłam z tym testem palety Kobo Midnight Wonders, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi. Powiem Wam, że odbiór tego rodzaju filmów jest bardzo różny, bo część osób uważa, że spoko, że właśnie spoko, że nie każdemu wszystko coś wychodzi, że są takie złe dni, nie wiem, złe produkty, dla nas złe, z którymi nie jesteśmy sobie w stanie poradzić, choć inni sobie radzą i nic w tym nadzwyczajnego. Oczywiście były również komentarze, że jeżeli no nie ma się tak w ogóle totalnie umiejętności jak ja, no to nic dziwnego. Aż po komentarze w stylu, że po co mi w ogóle takie kolorowe makijaże, skoro mi nie pasują, czyli mój ulubiony typ komentarza. Ciekawa jestem właśnie, jeżeli nie skomentowałyście tamtego filmu, jak odbieracie takie sytuacje, bo z mojego punktu widzenia jakby takiego biznesowego, takiego podejścia do YouTube'a, to taki film jest kiepski. I ja szczerze mówiąc chętnie bym go nie puściła, gdyby nie to, że po prostu już miałam najzwyczajniej na świecie po ludzku dosyć. Ale on faktycznie jest kiepski, bo jakby gdzieś pokazuje, że no wiecie, że jest taki w jakimś stopniu nieprofesjonalny, no już jesteśmy przyzwyczajeni do troszeczkę innej jakości na tym YouTubie. Nawet na takim YouTubie mniej ogólnie profesjonalnym. No i tak wygląda mój make-up. Powiem prawdę, że jestem zadowolona, znaczy minęło już kilka godzin od jego wykonania. Ja przepraszam, że ja tak leżę, ale <laughs> tutaj jest, to jest jedyny punkt z dobrym światłem, bo powiem Wam, no jest strasznie pochmurno. Jest jeszcze wcześnie, a jest już po prostu ciemno. O, bardzo proszę. Ubrałam się w moją pseudo-ciążową bluzeczkę z H&M-u, którą bardzo lubię. To jest ta, co się nie gniecie i ta notabene, w której złamałam rękę. Coś mi aparat, słuchajcie, stoi krzywo. Hej, kolejny dzień. Jest już poniedziałek, <laughs> także dzień, w którym mam nadzieję, że oglądacie ten film, a ja dalej w anturażu ręcznikowym na głowie przychodzę, żeby w końcu Wam pokazać najgorszy absolutnie podkład drogeryjny, z jakim miałam do czynienia. Podkład, którego testu u mnie na kanale miał być bardzo dawno temu, ale jak zobaczyłam, jak on jest okropny, to co nagrywałam jakiś test paletek, nowości, nie chciałam sobie, wiecie, psuć humoru i Wam pokazywać go w akcji. No i tak powiem więcej, oddałam ten podkład jakiejś koleżance, a potem moja Ola oddała mi go w spadku, więc efekt jest taki, że mam drugi egzemplarz i mówię, no dobra, w końcu Wam pokażę, jak to wygląda. I o czym mowa? Moje drogie, o podkładzie marki lirene be Glam Healthy Glow Foundation Guarana SPF 15. I mnie osobiście szalenie to intryguje, że lirene to tańsza marka koncernu dr Ireny Eris. Jest to polska firma. Zastanawiam się, jak to jest możliwe, że polska firma wypuszcza podkłady, bo to nie jest pierwszy podkład marki lirene, Właśnie z tego brandu sprzedażowego, których kolorystyka jest zupełnie moim zdaniem od czapy. Bo ja sobie zdaję sprawę, że nie każda firma kosmetyczna musi wypuszczać jasne podkłady, ale czym innym jest jasny podkład albo ciemny podkład, a czym innym jest pomarańczowa dynia. I dzisiaj z tą dynią będziemy mieć, moi drodzy, do czynienia. Informacje praktyczno-techniczne są takie, że opis tego podkładu sugeruje, że podkład powinien być ekstra. Kosztuje 22 zł, mamy 30 ml, mamy tubę, czyli to opakowanie zapewne jest tańsze w produkcji. Rozświetlający fluid z guaraną. Przywraca skórze energię, kryje niedoskonałości i subtelnie rozświetla cerę, nadając jej zdrowy i wypoczęty wygląd. Na twarz nałożę moją nowość przedpremierową, której jeszcze u mnie na filmie nie widzieliście, czyli Wonder Fruit Banana. Jest to krem do twarzy i rąk z Tajlandii. Czyli jak coś jest z Tajlandii, wiadomo, że jest z Green Asia. Ja w ogóle mówię Green Asia, ale nawet właściciel tejże firmy mówi Green Asia, więc ja chyba też powinnam tak zacząć mówić. I to jest taki wielofunkcyjny kosmetyk, który jest u mnie od jakiegoś czasu, a tak jak mówię, jeszcze go nie było w haulu, bo haul będzie dopiero w piątek, który pachnie naprawdę bananem. I to takim nawet powiedziałabym nie e-bananem, tylko naprawdę pachnie bananem. Nie wiem tak do końca, czy akurat banan jest tym owocem, który mi odpowiada, jeśli chodzi o zapach. Ale krem ma bardzo przyjemną konsystencję, nakładany na twarz jest bardzo lekkim produktem, bardzo dobrze nawilża, wchłania się i tak dalej, więc pod względem pielęgnacyjnym jest naprawdę ok. Mój kolor to jest, moi drodzy, Sand Beige numer 05. Co by sugerowało, że ten kolor jest najjaśniejszy. Podkład mi się już rozwarstwia, bo kiedy go wycisnęłam, nie mam jak wam tego pokazać, bo to na tej chorej rączce, to najpierw mi wypłynął teraz olejek z rozświetlaczem. No i taki jest minus podkładu w tubce, że teraz pytanie konkursowe, jak go należy, wiecie, wymieszać w tej tubce, bo on po prostu już się klasycznie rozwarstwia. On u mnie nie jest jakoś tak długo. Więc ja go teraz na tą, czekajcie, tak mogę ją podnieść. Na tą chorą rękę wyciskam. Ten rozświetlacz mi ścieka, więc zrobimy to bardzo nieprofesjonalnie. Podkład jest 6 miesięcy ważny po otwarciu. No mój zdecydowanie 6 miesięcy nie ma. I teraz uwaga, będziemy robić sztukę magikę. Okej. I tak, kochani, wygląda kolorek. I teraz pytanie ze 100 punktów. Czy wy się dopatrzycie tego, że ten podkład jakby właśnie się rozwarstwia na rozświetlacz, że jakby widzimy dwa jakby produkty w jednym. Jest trudne do wytłumaczenia. No i ten kolor nam sugeruje, że będziemy mieć do czynienia z jakąś dynią. Ja w ogóle czekam na kilku kurierów. No ale ja sobie zawsze myślę, że ci panowie to widzieli w swoim życiu już dużo.
Więc mam nadzieję, że ich nie przerażę. Go sobie jeszcze... O. I właśnie, co istotne, tak jak powiedziałam, podkład jest u mnie krócej jak 6 miesięcy. I teraz patrzcie, co się stało, kiedy ja go zaczęłam mieszać palcem. Tu wychodzi jakaś taka piana jakby rozświetlaczowa. Wygląda to ohydnie. Powiem wam, że tutaj się faktycznie dzieje jakaś tragedia. Już wcześniej aż tak źle nie było. Czekajcie, ja go spróbuję wymiąchać, bo to wkładam go palcem. Strasznie ciemno, co? Kurczę. Ja oczywiście jest godzina 10. Ja mam dzisiaj trochę roboty, także nagraniowej. A oczywiście jest pochmurno, jak to zwykle bywa. Rozprowadzę to coś przy pomocy gąbki z... Czy wy to widzicie? Gąbki z Boho Beauty. Ja bym chciała zauważyć tą subtelną linię odcięcia na kolorystykę właśnie tego produktu. Tak jak powiedziałam, ja rozumiem, że produkt nie musi być jasny, ale na miłość boską. Wydaje mi się, że w podglądzie to wygląda lepiej jak na żywo, ale to jest chyba złudzenie podglądu i potem na komputerze, na YouTubie będzie to wyglądało normalnie. I po pierwsze, podkład ma kolor, tak jak wspomniałam, bardzo, bardzo, bardzo ciemny. O, chyba teraz to widać. Ale nawet nie to jest najgorsze w nim, tylko to, że on wygląda, on się w ogóle nie wtapia i on na dodatek oksyduje i wygląda właśnie jak wymieszany, tak jak zresztą się wyciskał, z jakimś płynnym rozświetlaczem, ale ten rozświetlacz z dużą ilością drobin złota jest w jakiejś dziwnej bazie, przez co wygląda to po prostu ohydnie. Oczywiście ten kolor w pierwszej kolejności go dyskwalifikuje. Zastanawiam się, czy wy zobaczycie przy tej ilości ten właśnie efekt ważenia się tego rozświetlacza na twarzy. Nie jestem pewna, czy to nam się uda uchwycić. <clears throat> Jeżeli miałyście ten podkład, to dajcie mi koniecznie znać. Bo ciekawa jestem, wiecie, zawsze się mówi, że to kwestia gustu, jednego się sprawdza, u drugiego nie. Ciekawa jestem, u kogo ten podkład się sprawdzi. I on z każdą minutą będzie coraz bardziej ciemniał. Jest to podkład w stylu Samoopalacza, dosłownie. Czyli czym dłużej masz go na twarzy, tym on bardziej właśnie ciemnieje i wykazuje różne dziwne sytuacje. Czyli właśnie ten rozświetlacz jakoś zaczyna się ważyć, w ogóle próba dołożenia kolejnej warstwy. To jest także porażka ludzkości, bo tam się zaczynają dziać jakieś chore rzeczy. Wyglądam po prostu jak wysmarowana, no tak myślałam, poracha. Moi drodzy, poracha na całej linii. Także pozwólcie, że ja się pozbędę tego cuda z twarzy. Bardzo właśnie jestem ciekawa waszej opinii, czy żeście cofnęły ten podkład, bo to była nowość jakieś, mówię, no kilka dobrych miesięcy temu. Dobra, kochani, doszliśmy w końcu do części z rozdaniem. Mam tutaj przyszykowany kartonik. Tak jak wspomniałam albo nie wspomniałam, wkrótce będą również rozdania na Instagramie. Gorąco Was na ten Instagram zapraszam, link zawsze znajdziecie w opisie. I ponownie starałam się przygotować taką kompletną paczuszkę. No i już Wam pokazuję, co tutaj jest. Mamy odżywkę do paznokci marki Eveline Cosmetics 8 w 1, pomadkę do ust z Bielendy, wazelinkę arbuzową, krem do rąk z I Love Cosmetics o zapachu kokosa, balsam do ciała o zapachu z I Love Cosmetics Pink Marshmallow, czyli to są różowe pianki. I pozostałe rzeczy to już są rzeczy do makijażu. Mamy bazę pod makijaż wygładzającą marki Eveline Cosmetics, podkład Eveline Cosmetics Matte My Day w kolorze 02, od razu lojalnie uprzedzam. I w tym samym kolorze mój ulubiony korektor, wiecie, jako ten drugi kremowy, nigdy nie twierdziłam, że jako pierwszy, również w kolorze 02 Magical Perfection. Tak. Nie mamy tylko bronzera teraz, jak patrzę, mamy paletkę Burn, kółeczko rozświetlaczy Strobing Sensation, również Eveline, pomadkę matową i pomadkę błyszczącą z tejże marki oraz kredkę do brwi także w kolorze 02. I teraz, tak jak w przypadku poprzednich rozdań, tak jest i w przypadku tego rozdania. Zasady, aby wziąć w nim udział, są bardzo proste. Tutaj nie trzeba robić, wiecie, specjalnych fikołków, aby zdobyć kilka kosmetyków. Nie dajmy się zwariować. Aby wziąć udział w tym rozdaniu, po pierwsze, należy oczywiście być moim subskrybentem. Po drugie, należy posiadać adres do wysyłki nagrody na terenie Polski, ponieważ to ja to finansuję, więc wybaczcie, ale przesyłki za granicę potrafią kosztować więcej niż te wszystkie kosmetyki razem wzięte. I chciałabym, abyście prócz standardowej treści komentarza odnośnie tego filmu, treści komentarza po prostu, chciałabym, żeby była zawarta informacja o waszym ulubionym serialu, z krótką informacją albo czego dotyczy ten serial, albo Dlaczego ten serial waszym zdaniem jest fajny i ja mogłabym go obejrzeć. Także o, nie trzeba żadnej epopei pisać, esejów, tylko właśnie jakaś taka informacja, która mi się po prostu po ludzku, mam nadzieję, że przyda. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu, Boże, jak jest gorąco. Zapraszam Was do kolejnych, no i do zobaczenia. Ja lecę to montować, bo jest poniedziałek, także najwyższa pora się za to zabrać. Pa, pa!